Dzisiaj krótka medytacja radzenia sobie z energią pobudzenia. Kiedy jesteśmy nadmiernie pobudzeni, niespokojni z jakiegoś powodu, często biegamy od jednej czynności do drugiej, nie wiedząc za bardzo, co ze sobą zrobić. Chciałbym zaprosić Was teraz do tego, żebyśmy usiedli i zostali chwilę z tą energią pobudzenia, jeśli akurat to jest to, z czym zmagacie się w tej chwili. Ale może to być tak naprawdę cokolwiek. Więc kiedy pojawia się w nas taka energia pobudzenia, niespokoju i chcemy sobie jakoś z tym poradzić, wyciszyć się, to dobrym krokiem jest zatrzymać się na chwilę i pozwolić sobie czuć ten niepokój, to pobudzenie, tą niespokojność. Wziąć wdech, wydech, a nawet parę wdechów i wydechów, takich przytomnych, świadomych. I po prostu pozwolić sobie czuć to. To niesamowite, ale nieczęsto zwracamy na to uwagę, by spojrzeć na własne odczucia, w tym pobudzenie czy niepokój, w taki sposób, że jest to po prostu jakieś wrażenie, po prostu jakaś emocja, na którą my możemy spokojnie popatrzeć jak na obiekt. Spokojnie popatrzeć jak na pewnego rodzaju przedstawienie, które rozgrywa się na naszych oczach, na oczach naszej świadomości. I w takim spojrzeniu dajemy przestrzeń na to, żeby ta energia mogła powoli zacząć uspokajać się. Nie zawsze jest to możliwe od tak, ale jest to już duży krok.
Jeśli potrzebujesz się ruszać w takich momentach, jak najbardziej okej. Ale dobrze jest wprowadzić do tego chociaż troszeczkę takiej przytomności, że nie jestem tylko tym pobudzeniem. Jestem również tym, co jest świadome tego. Jestem obecnością, w której to pobudzenie wydarza się. Być może nawet całe ciało bardzo silnie uczestniczy w tym pobudzeniu. Ale możesz również na to ciało spojrzeć w ten sposób. Po prostu pozwolić mu się przez chwilę miotać. Cały czas pamiętając, że czym jesteś. Cały czas wracając do tej pozycji ja. Po prostu jestem, a to po prostu się rozgrywa tutaj. To jest po prostu jakiegoś rodzaju przedstawienie, które dzieje się tutaj. Ja jestem świadomy tego. I mogę to przyjąć takie, jakie jest. To też jestem ja, ale nie tylko. Jest jeszcze właśnie ta obecność. To, co słyszy te słowa, to, co odczuwa to ciało, to, co jest świadome tego pobudzenia. W czym to pobudzenie zachodzi. Biorąc zwykły wdech i wydech. Chwila zatrzymania. Po prostu jesteś. W każdych okolicznościach, nawet w okolicznościach pobudzenia, nawet w okolicznościach odczuwania niespokoju. Jest tym ogromna ulga, kiedy po prostu pozwalasz sobie to czuć, pamiętając jednocześnie, czym jesteś. Pamiętając siebie jako obecność.
Z tego miejsca możesz spojrzeć na wszystko. Z tego miejsca wszystko może zostać przyjęte. Po prostu. Takie, jakie jest. I w tym miejscu znajdziesz ukojenie. W tym miejscu znajdziesz wytchnienie. Chwilę spokoju. To jest to, czym już jesteś. Bez względu na to, co się dzieje. To jest to, czym już jesteś. Zawsze. Dzięki.